Dziś zatrzymamy się nad prawdą, że każdy z nas nosi w sobie niepowtarzalną wartość. Jeśli to możliwe, zadbaj o ciszę w miejscu, gdzie jesteś. Wyłącz powiadomienia, wyprostuj plecy i weź 3 spokojne oddechy. Duchu Święty, oddajemy Ci ten czas, abyś Ty sam nas wypełniał. Zdarza się, że w niektórych sytuacjach czujemy się niegodnie lub gorsi niż drugi człowiek. To fałsz w perspektywie patrzenia na nas dobrego Boga, ponieważ Stwórca widzi nas równymi i tak samo wartościowymi. Jezus podkreśla to w momencie, gdy mówi, że został posłany do tych, którzy się źle mają. Duch Pana nade mną, bo mnie namaścił, abym ubogim głosił dobrą nowinę. Posłał mnie, abym ogłosił więźniom wyzwolenie, a niewidomym przejrzenie, abym zniewolonych uczynił wolnymi. Jezus przychodzi dziś do tych z nas, którzy czują się zagubieni, niepełni, niepewni, którzy potrzebują doświadczenia bycia ważnymi, wartościowymi i kochanymi. Przymknij oczy i zobacz Jezusa, który bardzo się ucieszył, bo właśnie cię znalazł. Jako gest przyjęcia Jego otwartych do uścisku ramion możesz skrzyżować swoje ręce na klatce, położyć dłonie na barkach i powtarzać: Panie, Ty żyjesz we mnie, na wdechu. Jestem ważny i kochany, na wydechu. Jeśli nie przyjmujesz w pełni tych słów, pamiętaj, że przemiana serca i myślenia potrzebują codziennej praktyki. Przełom zwykle nie przychodzi z dnia na dzień. Panie, Ty żyjesz we mnie, na wdechu. Jestem ważny i kochany, na wydechu.
Na koniec chciałbym się za Ciebie pomodlić. Dobry Abba, Ty nas stworzyłeś i widzisz w nas swoich synów i swoje córki. Dziękujemy, że w każdym oddechu na modlitwie możemy doświadczać prawdy, że jesteśmy chciani i kochani. Amen. Jeśli potrzebujesz, zostań jeszcze chwilę na modlitwie. Do usłyszenia.